Witajcie, moi drodzy, słów kilka o instrukcjach logicznych w Pythonie. Czyli takich instrukcjach, które zwracają nam prawdę albo fałsz. Przypuśćmy, że mamy dwie liczby i chcemy porównać, czy te dwie liczby są sobie równe. 2 jest równe 2, true. Czy 3 jest równe 2? False. Instrukcja logiczna zwraca tylko dwie wartości, albo prawdę, albo fałsz. Służy do bardzo wielu rzeczy. Stwierdzania, czy jedna liczba jest większa od drugiej, czy dwa zbiory są równoliczne, to znaczy, czy mają tyle samo elementów, czy być może się od siebie różnią. Pierwszą podstawową instrukcją logiczną jest już tutaj wykorzystana instrukcja składająca się z dwóch znaków równa się. Ta instrukcja sprawdza, czy dwa elementy są sobie równe. Są tutaj oczywiście pewne zagrożenia. Do zmiennej a przypiszmy wartość 2, do zmiennej b przypiszmy ciąg znaków 2. Sprawdźmy, czy a, albo najpierw wydrukujmy sobie obie te zmienne. Najpierw wydrukujmy a, później wydrukujmy b i oddzielmy je separatorem, na przykład podwójnym dwukropkiem, potrójnym dwukropkiem. Wyglądają identycznie. A czy są sobie równe? Nie są. Dlaczego? Ponieważ A jest liczbą, B jest łańcuchem znaków. Ich wartości nie są zatem identyczne. W takim układzie druga instrukcja logiczna, czy są od siebie różne. Jeżeli chcemy zapytać, czy coś jest różne, używamy kombinacji znaków wykrzyknik równa się. Dostajemy wartość true. Dlaczego? Ponieważ A jest różne od B. Dobrze, sprawdźmy, czy A jest większe od B. Niestety pojawia się komunikat, że ta opcja nie jest wspierana. Dlaczego? Bo próbujemy porównywać coś, co jest liczbą, z czymś, co jest łańcuchem znaków. Pojawienie się błędu w tym przypadku jest super. Dlaczego? Dlatego, że w innym przypadku mogłoby dojść do porównania dwóch łańcuchów, czyli string mógłby zostać zamieniony na liczbę, a poza naszą wiedzą zwrócić nam jakąś wartość prawdy lub fałsz w zależności od tego, co tam wstawiliśmy, i później w dalszych działaniach moglibyśmy ten błąd powielać, powtarzać. U nas program po prostu takiej instrukcji nie wykona. Ok. Instrukcje logiczne. Instrukcja porównania. Instrukcja, która sprawdza, czy dwie wartości się od siebie różnią.
Instrukcja, która sprawdza, czy jedna wartość jest większa od drugiej wartości. Instrukcja, która sprawdza, czy jedna wartość jest od drugiej wartości mniejsza. Ponieważ za a podstawiliśmy dwójkę, więc tylko w pierwszym przypadku dostaliśmy prawdę. Co się dzieje, kiedy chcemy porównać dwa lub więcej warunków logicznych ze sobą? To znaczy chcemy sprawdzić, czy zmienna zapisana pod liczbą a jest na przykład mniejsza od 5, ale większa od 1. Stosujemy taki łącznik jak AND, czyli sprawdzamy, czy a jest mniejsze od 5 i czy a jest większe od 1. Prawda. Przypiszmy do a liczbę 1 i sprawdźmy ponownie. False. Dlaczego? Ponieważ a jest to prawda mniejsze od 5, ale nie jest większe od 1, a ta instrukcja połączona andem zwraca prawdę tylko i tylko wtedy, kiedy oba warunki lub więcej, bo oczywiście może ich być więcej, są prawdziwe. Jest instrukcja, odpowiednik naszego lub, która wymaga tego, żeby tylko jeden z warunków był spełniony. Czyli jeżeli a będzie mniejsze od 5 lub a będzie większe od 1, zwróci nam prawdę. Ta instrukcja zwróci fałsz tylko i tylko wtedy, gdy żaden z warunków nie będzie spełniony. Czyli przypuśćmy, że a będzie 6, a my sprawdzimy, czy a jest mniejsze od 6 lub czy a jest od 6 większe. Dlaczego? Ponieważ a jest równe dokładnie 6. Nie ma w takim układzie możliwości, żeby którykolwiek z warunków był spełniony, a więc instrukcja zwraca nam fałsz. Gdybyśmy przypisali do naszego a dowolną inną wartość, która nie byłaby szóstką, nasza instrukcja oczywiście zwróciłaby prawdę, bo zawsze jeden z tych warunków, poza przypadkiem, kiedy a jest szóstką, jest spełniony. Podsumowując, mamy instrukcję porównania, która sprawdza, czy dwie liczby są sobie równe. Jeżeli są, zwraca prawdę, jeżeli nie, zwraca fałsz. Mamy instrukcję, która sprawdza, czy dwie liczby są od siebie różne.
Jeżeli jest prawdziwa, czyli dwie liczby od siebie się różnią, zwraca prawdę. Jeżeli dwie liczby są identyczne, zwraca fałsz. Mamy instrukcję, która sprawdza, czy jedna liczba od drugiej jest większa. Mamy instrukcję, która sprawdza, czy jedna liczba od drugiej jest mniejsza. I mamy instrukcje, które pozwalają nam formułować 1, 2, 3, 5 lub 7 warunków logicznych. Czyli możemy sprawdzić, czy 2 jest mniejsze od a oraz czy 12 od a jest większe. Zwraca nam prawdę, ponieważ a było 7, to co prawda, no w tym przypadku pierwszy warunek jest spełniony, ponieważ 2 od 7 jest mniejsze, a no i nawet drugi warunek jest spełniony, ponieważ 12 od a jest większe. No dobrze, więc go zamieńmy. Pierwszy warunek jest spełniony, ponieważ 2 od a jest mniejsze, ale drugi warunek spełniony już nie jest, ponieważ 12 od a mniejszy nie jest. Jak widzimy, prawda jest zwrócona tylko wtedy, kiedy oba warunki są spełnione i warunek OR, który wymaga tego, żeby co najmniej jeden warunek był spełniony. Zwróci nam prawdę zawsze wtedy, kiedy co najmniej jeden warunek będzie spełniony, a fałsz wtedy i tylko wtedy, kiedy oba warunki będą fałszywe. Oczywiście operatory logiczne możemy używać w dużo bardziej złożonych konstrukcjach, wymagać od nich zdecydowanie większej ilości operacji czy zdecydowanie większej ilości porównań, natomiast na początek ta wiedza o operatorach logicznych powinna nam wystarczyć. Życzę Wam wszystkim miłego dnia.